Drodzy Państwo, już jeden turniej wygrał. Przed nim, przed nim drugi. Oczywiście sygnet jest, bo nie mogło go zabraknąć. Wiewiór, siemanko.
Siemanko, cześć.
No, tak jak mówię, jeden turniej już wygrałeś, przychodzisz po, po drugi. Wymarzony scenariusz.
E, tak, jak najbardziej mam zamiar wygrać drugi turniej. E, po co tu przyszedłem?
Prosta i, i zwięzła odpowiedź. Które, jakby z którym zawodnikiem z pozostałych siedmiu najbardziej by ci smakowało zwycięstwo w tym finale No Limit? Tak jakbyś czuł, że no ale Wiewiór, to są friki, tu musimy wieść.
Nie ma to dla mnie żadnego znaczenia. Nie ma to dla mnie żadnego znaczenia, no serio. No. Liczy się zwycięstwo fin a z- finału, a nie co z kim.
Masz do kogokolwiek tutaj złą krew spośród tych siedmiu?
Nie, nie, nie mam. Nie mam.
Spośród sie... A, a właśnie, czy teraz bardziej motywuje cię kasa, czy to, że będzie sześćdziesiąt czy tam pięćdziesiąt tysięcy ludzi na trybunach, czy ten P G E Narodowy na przykład mógłbyś nawet walczyć w jakiejś dużo mniejszej hali na tym samym?
Wiesz co, powiem ci, że ten, P- ten P G Narodowy bardzo mnie zmotywował do tego, żebym e, faktycznie wziął tą walkę. E, fakt, że ten, mm, że no znowu jest duża kasa do zarobienia i tak dalej, ale no ja też wcześniej już mam dużo pieniędzy, teraz są wakacje, e, wiesz, też dużo zmieniali w tym turnieju, nie, nie mogli się zdecydować co i jak i tak dalej i jednak m- bardzo mocno ten narodowy był czymś takim, że wiesz, że tak, bo jednak yy, szczerze, no nie chciałem za bardzo, jakbym miał ofertę zwykłej walki po prostu, nie?
Kartą przetargową.
Nie turnieju o milion, tylko zwykłej walki, e, nie na narodowym, tylko na zwykłym stadionie, to bym tego nie wziął na pewno na tą galę, bo są wakacje, ja mam dużo pieniędzy, wiesz, chcę, <laughs> chciałem odpocząć, chciałem się pobawić, dalej pospełniać swoje marzenia, <clears throat> no ale raz, że jest znowu duża kwota do wygrania, już nie tak duża jak wcześniej, ale ciągle spora. No ale ten narodowy to jednak jest coś takiego, że jakbym nie zawalczył, to bym potem żałował na pewno, nie? Że teraz bym się chwilę pobawił, a potem, a potem tak, bo tak, a potem bym y, żałował, że, że nie mam tego wspomnienia, że zawalczyłem na największym stadionie w Polsce.
No później może już na przykład nie być narodowego. Czy teraz za zwycięstwo oprócz kasy dają jakiś inny sygnet, pas czy coś takiego? Jest jakieś trofeum?
Y, po, po, powiem ci tak, ch- chyba miało nie być, ale będzie, bo ja właśnie się spytałem o to na odprawie, na odprawie i, i tak, oni tak, o teraz jest!
Ale będzie. A. <laughs>
<laughs> Ja, i, i zasugerowałem, żeby to był łańcuch, bo by pasował mi do sygnetu.
Łańcuch, okej. Okej.
Yy, I najlepiej grawerowany, żeby była wygrawerka e, wiewiór, no i grawerowany przed e, tym, przed, e, no po, po ogłoszeniu, jak już wiadomo kto wygrał, to mogli tak, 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 tak samo, no tak, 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 tak.
A wiem, tak jak jest na przykład Liga Mistrzów i Puchar grawerują. No ciekawe.
Mogliby tak zrobić, tak, tak.
No w sumie fajne, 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 bo pasy, puchary to już, to już masz ich w domu, że się nie mieszczą na półkach, więc...
No, no. Tak, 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 tak. No, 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 ale mogliby też puchary dawać za każdą walkę, bo powiem ci, że wiesz, że e, teraz wygrałem te trzy walki i dostałem tylko pierścień, żadnych, żadnych pucharów, nic, nie wiesz. Przydałoby się na półce postawić jeszcze te trzy puchary dodatkowo, wiesz. Jak mam ten rekord dziesięć dwa, No to puchary się nie zgadzają, nie?
No niestety się nie zgadzają, no ale kasa się zgadza i to jest najważniejsze.
No tak.
Dzięki, Wiewiór, i powodzenia.
Dzięki.